Halo, halo, witamy serdecznie z tej strony DUAlle. I co, debiutujemy sobie na nowym Vertigo.
Aż tak troszeczkę głupio, ale no.
No tak, dla, dla mnie jak tu się wchodzi.
Zobaczymy, co da się zrobić. Biegną. Gin! No! Dobrze, dobrze. Masz tam słabszą. Bo to tamta ma tysiąc czterysta godzin, a ta ma jakieś dwieście, nie wiem. A rozpierdziela się, że konto założone chyba.
trzydzieści, trzydzieści dwa dostała.
A ode mnie nic. Ajdź. Dobra, damy radę. Spokojnie, spokojnie. Lecam. Nie ma, nie ma, nie ma. O, ale teraz niebieskie płomienie są jakieś takie niebiesko-zielone, kurde. I krócej się pali. Dostał, dostała. Nie wiem, dostał, nieważne.
Boostnij mnie. Bo ja mam dziewięć H P, ja idę pierwszy.
Czekaj, zasmokujmy coś. Spokojnie. Jest tam, jest tam przy smoku. Nam idzie?
Tak, jest. Tak, wyszła przez smoka.
O kurde.
Dobra, kurczę, bo ja to... Właśnie, bo my w tę stronę idziemy. A możemy rampą wyjść?
Możemy.
O Jezus Maria, co tu za widoki są w ogóle.
Możemy rampą.
Ja w ogóle chciałem sobie złapać granat, nie, który do mnie leciał. Ona ma, ma skauta.
I? Aj. O kurde, tylko trzydzieści w jeden.
W ogóle strasznie głośno mam grę.
Uff.
Dobra.
Idziemy rampą? Rampą wchodzimy. Skanuję tam smoła.
Scout jest, scout jest ta.
Idę. Idziesz tu drewnem?
Tak. Skarpetą.
Dobra, to idę tu rampą. No, no skarpetą.
Wbie jest, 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 jest.
Już jest, już jest, stajcie. Ta, tu.
A tu drzwi są?
Kurde! Jak to się stało, że ona mi plecy tu zrobiła?
Nie wiem. Mogła pójść yy, za nami, nie?
Na headshocie była. Dobrze. Pięknie.
Wiesz, mogła pójść po prostu tutaj. Schodami i za nami poszła.
<clears throat> Ja tu muszę się tutaj wprawić, bo, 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 bo... No bo jest...
Kurczę, to jest zupełnie inna rozgrywka, nie?
Przyzwyczajeni do tamtego. Biegną na A.
Wiem, że na A.
Ale mówię, że biegną, że tu raczej na midzie nikogo nie będzie. Jeszcze jedna jest? Pięknie. Mówię jeszcze jedna, bo to są jakieś awatary
Tak, tak, o, obie mi wybiegły.
działuszek i nie wiem teraz. Pięknie.
Spróbuję drabą. Chyba można, nie?
Można. O nie! Wiedziałem, że to nie siądzie. Pięknie, masz A W P. Ale w sumie jeden na jeden. A, bo paka tam została.
Kurde.
A, czy tamta?
Nie. Przy pace pewnie siedzi.
No, pewnie tak. Ciężej, nie? Ciężej się gra, kurczę. Nieprzyz-, nieprzyzwyczajony człowiek tutaj grać. Spokojnie, trzydzieści sekund. Może być tak, że jeszcze się gdzieś na siebie natkniecie. Oj. Albo paka gdzie była? Przy drabie.
Nie wiem, gdzie zginąłeś.
No, tutaj na wyjściu, wiesz. Może być w drabie, może być w drabie. Ewentualnie na respie. O, ła. Dobra. Ciekawe, gdzie była. Gdzie się skitrała.
Wiesz, stawiam, że w sajcie czekała. Aj.
A, za tym. Za tym murkiem tam teraz, za tym.
Tak, pewnie tak, wiesz, no bo to czekała na planta. A ja obstawiłem, że gdzieś...
Uff. Dobra, spokojnie.
Kurczę, to żebym od razu tą pakę wziął, nie? A ja jak głupi poszedłem.
No bo ja, ja słyszałem, że ona biegnie. Byłem wcelowany i dosłownie ułamek sekundy braknął, żebym kliknął wcześniej. Bo ona tak wyskoczyła z tego, że aż byłem sam w szoku. <clears throat>
No zobaczymy, jak mi z A W P pójdzie.
No ja nie pokazałem klasy, ja chciałem sobie czystą bułę jej sprzedać.
Masz, y, masz y, wszystkie nejdy i wszystkie te?
Tak, wszystko mam. Mhm.
Kamizelkę? Ja chcę, mogę ci kałaszka kupić, nie?
Też. Wszystko mam, spokojnie. Nie, bo nie czuję się na kałaszka jeszcze za mocny. No, po takim... Po tygodniu niegrania ponad, no to...
W długim czasie.
Ten meczyk pierwszy to musi być taki, wiesz, to... Jest! Jest, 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 jest. Jest jeszcze jeden. Flashuję. Jest! C T, C T, C T. C T jest. Jest C T.
Czekaj.
Nie ma.
No my idziemy do sajtu, nie?
Więc... Ale może być A, nie? Bo ona tam mogła przejść przecież. Gdzie jest? Gdzie? Gdzie była?
No, no tutaj. O. Tu, tu, tu sobie stała.
A. Aha. O, bo tak myślałem, że to pewnie tam będziemy obchodzić. Dobra. Jest okej.
No ta A W P to tak średnio, ale no. Uważaj, uważaj tam, bo cię zostawiam.
Weszła na pewno. Może być draba. Pie.
Ale timing mi, no kur...
O Jezus! Nie, nie. Pompy mnie kasuje w głowę na taką odległość, a ja jej daję tylko pięćdziesiąt.
Timing złapałem, słaby. Bo akurat się w skarpety z...
Czyli tamta ma... Tamta ma A W P, to czym ona grała wcześniej? Że...
Oni z uspa, z uspa, ona eko grała.
A, dobra. Okay.
Uważaj.
Jest, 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 do prawej.
Obie są.
Leży. Jest.
Full out, full auto śmierci.
dwa H P. dwa H P.
A nie, strasznie głośno mam grę.
Mi zostawiła. Nie, ja mam dobrze. Dobra. Wracamy, Michał. <laughs> Wracamy. Nie, do...
Dobra, kurde, jak, jak tu granaty teraz rzucać?
No tam to tak.
A czy bardzo podoba mi się ta zmiana, nie powiem, że nie.
O nie. Mid, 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 lecą.
U ciebie?
Tak, dwóch. Leży, ale się tam boostowali.
Super.
Jest, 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 nam idzie.
Dobra, chodź, chodź, chodź do sajtu. O, dobra.
Mm. Ale siadło.
Nie mam pytań.
Bez Kewika jeszcze. A nie, z Kewikiem. A nie, bez. No, a, bo mi teraz nie starczy na gum. Dobra. Luzik. A to i tak paleczek nie wpadł jeszcze.
A ten smoke, ten smoke wchodzi?
A to już tu nie. Idą, idą. Rampa. Tfu. Draba, tak?
No rampa.
Draba, draba, draba była chyba.
A, draba?
Jest tu na pewno. Idę do C T i idę do... na drewno.
Noż mi tu wyszła. Przeszła rampę, nie? Ze smoke'a wyszła. Noż wy... Są, są w sajcie, tak.
Była. Nie popsuj tego, Piotrek.
Drugie mogło coś dostać, nie? Druga.
Ona już wie. O kurde, kładzie pakę.
Nie, nie kładzie.
Dobra, dobra.
<laughs>
Oż ty.
Za chwilę nie będzie miała czasu, nie? Będzie musiała podłożyć.
No tylko, że ona mnie tam widzi, że ja tutaj się krę... kręcę. Oj. Piotr, dlaczego? Po tych dwóch głowach. Dlaczego? Może gdybym miał lepszy... Może na pistolka powinienem przełączyć. A no. Dobra. Lecą mit, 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 mit. Wy... Wyszła, o fuck.
Ale...
Dwa w jednym jeszcze dostała. Ale zrasz...
czterdzieści siedem.
zraszowała, ale to jest aż, aż dziwne, kurde.
A potrzebujemy granatów tutaj, no.
No ja zrzuciłem, to nie zdążyłem rzucić, bo wybiegła przez jakiegoś smoła i nie wpadło. Rampa będzie.
No obie tu są.
Kurwa nie!
Schowaj się gdzieś.
No co, muszę zejść tutaj.
Ra- raczej nie wróci, nie?
No ale tak mi gdzieś zarypie tak, że w szoku będę. A mi się ręka trzęsie. O jas.
Czu- Czuję.
Tragedia. Widać to zresztą. O, już jest. O!
Jest gdzieś, gdzie? Super.
Uuu.
W sumie staj sobie tu na respie i pilnuj za wupą.
Postaram się. O, jeszcze Zeusa miałem. Ale pojechałem z tymi fragami, ja pierdzielę.
No ładnie, ładnie. Ja się kiedyś odblokuję, nie? Uważaj, chyba u ciebie.
Palili, tak, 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 dwie, dwie, dwie idą. Leży.
Super. Mamy pakę, mamy.
Jeszcze jedna powinna być. Rzu- Masz granat?
Nie.
Skoweruj mnie. Jest!
No szyf.
O, sorry.
Dobrze, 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 jest okej.
Uuu.
Ale co na wrotach wyjechała?
O, ale ona takie ma jazdy, co? Tak jest.
Ja też, no, bez kamizelki, ale... Wow. No u mnie czuć drewno.
Ale ja też mi tu ręce latają, daj spokój. U ciebie, u ciebie powinny być. Ty paliłeś?
Tak. Są, są w skarpecie.
Jest, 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 jest. Ja. Jest! Leży. Jest! Następna jest! A, ma W P, uważaj. Nie? Tak. Nie, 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 nie. Plecy, plecy, plecy! Pięknie. To było bardzo ważne.
Rzucę ci A W P, nie? Ty tam dalej będziesz stał.
No, ja tu do stania się nadaję. <laughs> A ty chcesz coś?
<laughs> Nie, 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 spokojnie.
Masz kasę?
Jako taką.
No jak co, to, to ci kupię.
Nie, nie, spokojnie.
Ale żeśmy ich rozgromili. U mnie jest cisza. Leci smoke. Lecą. Lecą, lecą, lecą mid. Leci mid. Kurde, nie trafiłem. Flashuję.
Uważaj, uważaj, uważaj!
Leży.
Jest, jest tam. Pięknie.
G G.
Super.
Jak na debiut? Prima sort.
Elegancko.
Widać, że znowu przerwa od C S A była potrzebna, ewidentnie.
O. No jak najbardziej. Uff.
No i co, no jeśli się podobało, to zachęcamy do zasubskrybowania kanału i bawimy się dalej. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.